Odczułam kochanie, pragnienie, westchnienie. Płaczę z radości i z tej możliwości. Jestem tu w tym pięknym stanie. Niech się szczęście tu nastanie. Kocham Cię, kochanie. Mówię Ci, mój przyjacielu, takich jak Ty jest niewielu. Bądź sobą, mój Zbawicielu. Co mam pisać do siebie? Nie wiem. Kocham Ciebie, kochaj siebie, kochaj każdego bliźniego, a dojdziesz do jednego. Co mam robić tutaj z ludźmi? To co chcesz, by byli cudni. To im mów, to im praw, a tak będzie. Rachu ciach. To jest możliwe, oczywiście, dziecko moje. Mów do nich czułe słówka, a zajdzie niezła zawieruszka. Oni zdębieją, oczy otworzą i miłością się do siebie ośmielą. Oni chcą, oni pragną miłości Twej i swej. Oni nie wiedzą, czym miłość jest. Miłość to dobrostan, czyli dobro, dobra dawanie. A więc wciąż czułych słówek szeptanie i opowiadanie im o dobrych rzeczach, o dobrych sprawach, tylko jasno opowiadać, by nadzieję świat otworzyć i brat z bratem jedność tworzyć. Tym się zajmuj na dzień dobry i na każdy dzień temu podobny. I tak w koło, i tak w kółko, niech się stanie tak i jutro. A gdy jutro znów nastanie, witaj ich światłem dobra na powitanie. Niech zagości w każdym Panie dobry dzień na powitanie. Bezustannie tak powtarzaj, aż na trwałe dobro w was nastanie. Zmieni to i ciebie, i bliźniego, i cały świat wokół każdego, i tego jedynego. Niech się jedna i pojedna każdy z drugim, choć to menda, menda na ten czas. Lecz i z mędy dobry powstanie, bo źle będzie mędzie w tym jej stanie. Dlatego, dziecko nasze, dobrem zasiaj Polskę nasze. Niech ona tak na powstanie dla Europy będzie wskazaniem dobra dla państwa drugiego, do niej podobnego. I tak państwo za państwem powstanie i świat dobrem się stanie. A tak ma być i niech tak się stanie.